Close your eyes and lose the feeling that's been sinking. Close your eyes and count to three.
Cześć, witam wszystkich dzisiaj na moim kanale i zapraszam Was na recenzję kosmetyków Biodermic. Słuchajcie, dostałam do przetestowania, można powiedzieć, karton kosmetyków, bo zamówiłam sobie tylko cztery kosmetyki, bo tak właśnie pani z firmy Biodermic kazała, a jeszcze oczywiście mi dosłali inne. I postanowiłam, że zrobię dla Was recenzję, ponieważ ja kiedyś już do tych, z tymi produktami miałam do czynienia i ogólnie byłam bardzo zadowolona z próbek, a zwłaszcza kremów. I stwierdziłam, że jak najbardziej to jest dobry moment, żeby Was zachęcić do kupna tych kosmetyków, natomiast to, czy są fajne, to same zdecydujecie po tej recenzji. I od czego zaczniemy? No to może właśnie od kremów, bo ja, tak jak mówię, kiedyś w lokalnej drogerii dostałam takie malutkie próbki tych kremików i po prostu byłam no, zachwycona, jeżeli chodzi o zapach i o konsystencję. I dostałam teraz pełnowymiarowe produkty, więc jak najbardziej mogę Wam coś o nich powiedzieć. Może zaczniemy od mm, takiej serii na noc. Dostałam krem na noc z ekstraktem z oliwek. To są e, dermokosmetyki. I ogólnie powiem Wam, że y, ja wiedziałam, że on już będzie rewelacyjny, bo kiedyś miałam, tak jak mówię, próbkę i używałam jej na noc. Ja ogólnie do tej pory y, nie używałam kremów na noc, co jest no minusem, ponieważ ja mam bardzo suchą skórę i po prostu zawsze kupowałam sobie jakiś krem na dzień y, i go używałam tylko w dzień, a już noc, na noc tylko zmywałam ten makijaż i ta skóra przez noc się przesuszała. A teraz jak dostałam, no to miałam możliwość po prostu przetestowania tego. I powiem Wam, że bardzo fajny zapach, bo taki oliwkowy. Zobaczcie, w ogóle opakowania są śliczne z pompeczką i bardzo podoba mi się również konsystencja kremów Biodermic, ponieważ ona jest taka bardzo, bardzo lekka i bardzo szybko się wchłania produkt, co jest plusem, bo znaczy no na noc akurat to wiecie, to ta warstwa może dłużej się wchłaniać, natomiast te y, kremy na dzień, one też bardzo szybko się wchłaniają i to jest fajne, bo nie musicie długo czekać, żeby nałożyć na to potem podkład. Y, ja jestem bardzo zadowolona z tego kremu. Zaraz Wam pokażę właśnie, jak on wygląda. Bardzo delikatny. Zapach taki oliwkowy, no bo ma ekstrakt z oliwek, to jest logiczne.
I super nawilża. Słuchajcie, ja, yy, tak jak mówię, ja jestem zadowolona z tych kosmetyków, natomiast to, czy Wy sobie je zakupicie, czy, czy przetestujecie, to już zależy tylko i wyłącznie od Was. Natomiast ja Was bardzo zachęcam, ponieważ one, ja mam bardzo wrażliwą skórę, jeżeli uczulałyby te produkty, to już na pewno miałabym jakiś wysyp po dwóch dniach przynajmniej, czy nawet trzech, czy czterech i tak dalej. A naprawdę nic się nie dzieje, pięknie nawilżona skóra, pięknie pachnie. Dostałam wiele komplementów właśnie od chłopaka, że coś mam nowego na twarzy. Także bardzo Wam polecam. I teraz jeszcze pokażę Wam tonik oraz mleczko z tej firmy. Zobaczcie, wszystkie te produkty mają taki przepiękny wygląd glamour i, i to mnie bardzo zachęca właśnie do używania ich. Ja zwracam uwagę na opakowania i, i pewnie jak każda kobieta właśnie dla mnie wygląd produktów ma też bardzo duże znaczenie. I ten zestaw ogólnie używany razem naprawdę świetnie sobie daje radę, ponieważ no, krem Wam ładnie nawilży skórę. Tutaj macie tonik nawilżający, który naprawdę nawilża. Musicie mi wierzyć, że ja do tej pory naprawdę toników nie używałam. Używałam tylko Biodermy yy, i, i zmywałam makijaż La Roche-Posay tym takim żelem. Yy, I po prostu i to mi wystarczało, natomiast gdzieś tam ta skóra była przesuszona, a potem jest taki komfort. Yy, Naprawdę świetny jest ten tonik. Pięknie pachnie też oliwkami. Także ten zestaw fajnie mi się sprawdza i jeszcze mleczko do, do twarzy, do zmywania makijażu. I powiem Wam tak, ja ogólnie mm, kocham Biodermę i nie zamienię jej na żaden inny, pro, inny produkt. <laughs> Inny produkt. Ym, po prostu używam Biodermę tylko i wyłącznie do oczu, do, do właśnie zmywania oczu. Natomiast do twarzy moim zdaniem Bioderma przesusza. Dlatego też y, twarz zawsze jednak omijałam i nie zmywałam Biodermą. A to mleczko naprawdę bardzo ładnie sobie radzi. I właśnie tak jak y, mówiłam, y, ja używam Biodermy tylko i wyłącznie do zmywania okolicy oczu, ponieważ mm, ona radzi sobie z tą właśnie okolicą idealnie, zmazuje fantastycznie makijaż. Natomiast jeżeli chodzi o okolice całej twarzy, a szczególnie tutaj policzków, to Bioderma mi strasznie przesusza i ja nie jestem w stanie używać jej e, po prostu codziennie, zmywając makijaż, absolutnie nie. E, I do tej pory, tak jak mówiłam, używałam tylko żelu i tej Biodermy i efekt taki był średni, zawsze miałam jednak troszeczkę przesuszoną tą skórę i wtedy grubą warstwę kremu nakładałam na noc i, i to jakoś tam wyrównywało e, to, że, że po prostu te dwa produkty mi tam tą cerę przesuszały. Natomiast tu muszę Wam powiedzieć, że tym produktem nie radziłabym zmywać raczej oczu, bo wydaje mi się, że mógłby troszeczkę podrażnić. Natomiast jeśli chodzi o twarz, to bardzo świetny, naprawdę świetny produkt, jeżeli chodzi o połączenie z tym tonikiem, bo właśnie najpierw zmywacie sobie pięknie makijaż tym mleczkiem i czujecie, że ona jest już taka nawilżona, a, to, a ten tonik jeszcze dodatkowo, bo jest nawilżający, Wam jeszcze ten efekt podkreśli. Także ja jestem bardzo zadowolona z tych kosmetyków. I teraz jeszcze podam Wam cenę, bo sobie tutaj zapisałam. Mleczko kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a tonik osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wydaje mi się, że to nie są jakieś bardzo duże pieniądze, że można te kosmetyki sobie zakupić, przetestować i zobaczyć, czy, czy faktycznie to, co ja mówię, się sprawdza. I je możecie kupić sobie na stronie oczywiście Biodermic, którą podam Wam w opisie, jeżeli będziecie mieć ochotę. Także to. I teraz jeszcze pokażę Wam krem jeden i drugi, który uważam, że jest też fenomenalny. Ja zamówiłam sobie krem do szyi dekoltu, bo po prostu bardzo długo już chciałam go przetestować. W ogóle dziewczyny, to jest bardzo ważna okolica i bardzo wrażliwa, jeżeli chodzi o ciało kobiety, ponieważ właśnie tutaj szyja ma bardzo cienką skórę i ona bardzo szybko może nam pokryć się zmarszczkami. I tak na dobrą sprawę właśnie na szyi, dekolcie i dłoniach widać starość, więc jak najbardziej powinno się dbać o te okolice. Ja mam długą szyję, taką wręcz łabędzią, która jak widzicie ma tendencję tutaj do, do zagięć takich, czyli jak najbardziej zmarszczki się na niej na pewno pojawią. A po tym kremie powiem Wam, że jest on cudowny, ponieważ fajnie nawilża i ta skóra, ja sobie w ogóle taką grubą warstwę tego kremu zawsze na noc teraz nakładałam i na dekolt i po prostu rano to taka gładź niemowlaka, świetny produkt. Nie wiem, czy on coś będzie robił, jeśli chodzi o zapobieganie przeciw zmarszczkom, zaraz zobaczymy, czy tutaj coś jest. No wygładzenie jest przeznaczone do szyi dekoltu. Mhm. Tak, gwarantuję wygładzenie i uelastycznienie, czyli teoretycznie powinien, ale tak jak ja mówię, dla mnie pierwsze co czułam to przede wszystkim nawilżenie i takie y, delikatne naciągnięcie tej skóry, y, czyli właśnie takie y, typowe, y, do, y, jak to powiedzieć, y, regeneracja. O, bardzo dobra regeneracja skóry, tak bym ten produkt oceniła. I on kosztuje, on już jest droższy, pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć.
I teraz, jeżeli chodzi o drugi ten kremik, to jest to krem na dzień i na noc, także dwa w jednym i on kosztuje pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tak samo jak ten do szyi dekoltu. On jest przeciwzmarszczkowy. Ja ogólnie uważam, że już po dwudziestym pierwszym roku życia takich kremów się powinno używać, bo jednak ten proces już zaczyna powoli działać i bliżej potem już jest trzydziestki niż dwudziestki, więc jakby trzeba się tym zająć. Kochane, powiem Wam, że ogólnie ja dałam do przetestowania ten krem mojej mamie, ponieważ wiecie, że ja teraz używam tego kremu z Makrovity, którym jestem zachwycona i mój, stan mojej skóry zdecydowanie się poprawił, więc nie chciałam, żeby ta recenzja była po prostu, no, niepra-, żeby nie była przekłamana, ponieważ wiecie, że jeżeli mam teraz super skórę, no to jak obojętnie jaki teraz krem nałożę, to pewnie byłabym zachwycona, więc dałam mojej mamie, która też ma bardzo suchą skórę i ostatnie kremy jej nie służyły. I ona po prostu powiedziała, że to jest idealny krem i że ona mi go ukradnie, bo powiem Wam tak, ja też użyłam tego kremu dzisiaj specjalnie dla Was, bo tutaj producent mówi o tym, że, już, już mówię, że on się sprawdza idealnie jako właśnie baza pod makijaż. I ja mówię, kurczę, no zobaczymy. Więc nałożyłam ten krem i potem na to nałożyłam podkład również z tej firmy, który zaraz Wam pokażę i kilka pozytywnych słów o nim powiem. I tak jak widzicie, efekt jest taki, jak teraz macie w kamerze. I ja jestem po prostu zachwycona. Słuchajcie, bardzo fajnie współgra ten produkt z podkładem z tej firmy i bardzo ładnie utrzymuje ten podkład. No, ja bardzo Wam go polecam. Co tutaj jeszcze mi się podobało, to jest on także polecany do cery naczynkowej, czyli jeżeli ktoś ma te problemy, to jak najbardziej możecie z tego produktu sobie skorzystać. Tyle. Bardzo fajny produkt. Wszystkie te produkty mają bardzo podobne zapachy, jedynie ta seria z oliwkami, tutaj ta, ta seria z oliwkami bardziej pachnie oliwką, to wiadomo, a te mają taki neutralny, fajny zapach. No i opakowania, jak widzicie, wszystkie takie same. Um, Patrzymy dalej, co tu mamy. Dobra, teraz szybko jeszcze Wam powiem coś o kremie do rąk z tej firmy. Ponieważ ja mam bardzo ładne dłonie, bo ja bardzo dbam o tą okolicę. Staram się, żeby ona była zawsze nawilżona, bo wydaje mi się, że dłonie są wizytówką kobiety i tak, tak powinno być. To ten krem też właśnie dałam moim chłopakowi, żeby on przetestował, ponieważ on po prostu ma takie dłonie, że najchętniej bym go biła po tych łapach. <laughs> Ma bardzo przesuszone i wiedziałam, że po prostu on będzie idealnym modelem, żeby sprawdzić skuteczność tego produktu. I powiem Wam, że on mi powiedział, cytując, Że ten krem jest lepszy niż Ziaja yy, kozie mleko. A wiecie, że Ziaja kozie mleko jest to dobry produkt, natomiast yy, yy, niewątpliwym minusem tego kremu właśnie z Ziaja jest to, że on się bardzo długo wchłania. No i on powiedział, no jak facet, wiadomo, dwa słowa o kremie, super krem, który bardzo szybko się wchłania. No i to moim, moim zdaniem jest niewątpliwą właśnie zaletą tego kremu, że on się bardzo szybko wchłania. Że właśnie fajnie nawilża, ale jednocześnie nie będziecie mieć efektu takich tłustych rąk przez dłuższy okres, co mi się wydaje, że, że fajnie. No i zapach ma też mm, taki sam jak ten krem do twarzy, także bardzo podobne zapachy. Fajna pompka, ładnie wygląda, no czego chcieć więcej, czego chcieć więcej, ładnie nawilża. I teraz jeszcze został mi jeden produkt, czyli właśnie podkład. I muszę Wam powiedzieć, aha, i szybko jeszcze Wam powiem, ile kosztuje ten krem do rąk. Krem do rąk kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli taka średnia cena, natomiast jeżeli ma być skuteczny, no to faktycznie ok. I te wszystkie produkty, bo jeszcze zapomniałam powiedzieć, mają po trzydzieści mililitrów, tak. I teraz przechodzimy do recenzji właśnie tego podkładu z firmy Biodermic. Jak widzicie, on ma tutaj już pięknie złote opakowanie i ja tutaj oczywiście szaleję, bo uwielbiam złoto. Więc taki bardzo, bardzo piękny, elegancki wygląd. Dla mnie osobiście na plus. I podkład jest matująco kryjący. Jeżeli chodzi o mat, to powiem Wam, że mi jest ciężko powiedzieć, jeżeli chodzi o mat, czy on jest skuteczny, czy nie, ponieważ ja mam cerę suchą, która się absolutnie nie świeci, nie mam jakichś wielkich problemów z matowieniem twarzy, ale no, tak jak mówię, u mnie się sprawdził, u mnie ładnie matuje, natomiast nie wiem, czy u tych, co będą mieć cerę bardzo tłustą, czy on będzie matował, matowił. Jeżeli chodzi o krycie, to krycie ma średnie, to nie jest na pewno takie bardzo mocne krycie jak ma Revlon. Bardziej bym powiedziała, że jak, tak jak Bourjois, więc no to zależy już, jakie macie problemy. Ja bardzo problemowej cery nie mam, ja nie mam dużo niedoskonałości, mi korektor zakryje jakieś większe yy, niedoskonałości, więc no nie mam z tym problemu. Natomiast yy, na pewno yy, nie mogę postawić na to, że ten korektor tutaj, że ten korektor, że ten fluid by wszystko ładnie pokrył. I tutaj producent mówi, że on będzie się trzymał szesnaście godzin. Na pewno nie. Natomiast myślę, że z osiem dziewięć da radę.
To już zależy od Was, czy, czy taki czas Was satysfakcjonuje. I co jest fajne, to to, że ten, ja się troszeczkę przeraziłam, bo to jest numer jeden. I ja mówię, no kurczę, przecież ja mam totalnie taką, nie mam takiej bladej cery. I ja mówię, no kurczę, to pewnie się w ogóle nie będę mogła go nawet przetestować dla Was, a ja go dzisiaj właśnie mam na twarzy. I on jest, tutaj producent mówi, że on się dopasowuje do karnacji. No i to jest prawda, bo naprawdę bardzo ładnie mi się dopasował. Jak widać, nie mam jakichś dużych różnic między twarzą a szyją. I potem jeszcze się okazało, że numer jeden to jest w ogóle najciemniejszy z tej serii, że numer jeden jest najciemniejszy, numer dwa jest jakby najjaśniejszy, a numer trzy to taki średni odcień, więc no jakby ciemniejszego niż ten nie dostaniecie, co jest może minusem, ale jak widzicie, on się dopasowuje, więc też plus. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Przede wszystkim bardzo ładnie nawilża, ładnie się wchłania, fajnie współgra właśnie z tym kre-, z kremem, który użyłam tym na dzień. Dla mnie naprawdę same plusy. Nie widzę jakichś ogromnych minusów tego produktu, natomiast nie jest to tani produkt, bo kosztuje czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, także no to zależy, ile przeznaczacie na podkład, ale tak jak mówię, plusem ogromnym jest opakowanie, pompka, super, bardzo mi się podoba i na pewno będę go używać na zmianę z tym swoim ulubionym Revlonem Photo Ready. Więc tyle. I jeszcze na zakończenie chciałabym Wam powiedzieć o produkcie, który też dostałam z tej firmy, czyli właśnie anty, antyperspirancie Tiger. Ja powiem Wam tak, no ja mam swój ulubiony antyperspirant z Avène, taki w kulce, więc raczej go nie zamienię na ten produkt, ale nie jest zły. E, tutaj jest, że niby ma chronić czterdzieści osiem godzin, nie wydaje mi się, na pewno dwadzieścia cztery, ale czterdzieści osiem to chyba nie. E, bardzo dobry produkt, jeżeli chodzi o zapach, ładnie pachnie. E, no co, no chroni dobrze, ja nie mam jakichś ogromnych problemów takich, wiecie, z potliwością, więc wydaje mi się, że też to jest trochę ta recenzja nieobiektywna tutaj w moim przypadku, ale ogólnie jest całkiem w porządku i kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jakby no nie można od niego y, zbyt dużo chyba wymagać, ale no, całkiem okej. Y, to jest już wszystko, słuchajcie. Mam nadzieję, że Wam się takie recenzje podobają. Y, dajcie oczywiście znać. Tak wyglądają opakowania y, właśnie firmy Biodermic. Bardzo ładne. Y, linki wszystkie do produktów, jeżeli chcecie, podam Wam na dole i pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do moich kolejnych filmów. Pa, pa!